Tutaj ja nie wiedziałem, jak to jest zorganizowane, ale to wygląda tak, że jest kilka nad Wielkim Kanionem od południowej strony, bo chyba są też inne strony, tak zakładam. Jest kilka tras autobusów, one są w cenie, jak się już wjedzie do Parku Narodowego, to są w cenie. My mamy roczny pas za osiemdziesiąt dolarów na cały samochód, na wszystkie parki narodowe w Stanach. No właśnie za cały rok i jak już tu wjedziesz na ten pas, to po prostu wsiadasz do autobusów, jest kilka tras, one się zatrzymują na konkretnych przystankach, na konkretnych punktach widokowych, takich jak ten, i to działa tak jak takie autobusy hop on, hop off w miastach. Bardzo w sumie wygodny Disneyland o tematyce kanionowej. A tutaj, proszę Państwa, mamy stado jeleni. Nagrywam je dla Was w cztery K. Bardzo ładne stado jeleni. Obcujemy już z tymi jeleniami jakieś dwadzieścia minut, więc nadaliśmy im imiona. Tutaj na przykład jest Bogdan, bardzo ładny jeleń. Można go rozpoznać po czterech łapach i takim jaśniejszym tyłku i takiej ciemnej grzywie. To, to, to Bogdan jest. O właśnie. Kryśka ma rudą grzywę ten. Chociaż nie. Ruda grzywa to by bardziej pasowało Donald. Ranking rzeczy, które mi się podobały nad Wielkim Kanionem. Numer jeden jelenie. Numer dwa kanion. Zaktualizowana lista rzeczy, które mi się podobały nad Wielkim Kanionem. Numer jeden jelenie. Numer dwa drzewa. No patrzcie, jakie to jest śliczne. Absolutnie niesamowite drzewa. Pomniejszyć, wsadzić do doniczki, gotowe bonsai. I numer trzy to będzie kanion. O, o ten kanion.
Aktualizuję listę rzeczy, które mi się podobały nad Wielkim Kanionem. Jelenie, dwa F szesnaście, które właśnie przeleciały nad naszymi głowami, jeszcze je słychać. Drzewa, no są piękne. Kanion. Pamiątki piąte, ale se nie kupię, bo jestem skąpy. Ładnie, bo tutaj rzemiosło indiańskie sprzedaje i faktycznie pan, który sprzedawał, wyglądał na y, rdzennego mieszkańca Ameryki, czyli jak to się mówi popularnie Indianina. Ciekawe rzeczy, y, zobaczymy. Magnesik kupiłem na lodówkę. Sprzedają tutaj też mięso suszone z bizona.